No i siemano. Dzień dobry wszystkim po weekendzie. Poniedziałek, pełen siły, człowiek, energii. Tylko trzeba ją bardzo dobrze spożytkować. A ja jeszcze nie wiem jak, ponieważ tyle mam rzeczy, tyle jest dzisiaj niewiadomych. Ja oczywiście na odwózce jestem teraz, jadę zatankować na C P N-a, kupić muszę wycieraczki, ponieważ te mi się już skończyły w Fordzie. To robię i wracam na, na, do domu. W międzyczasie, z tego co pamiętam, będę musiał wykonać dwa telefony, które rozświetlą mi troszeczkę dzisiejszy plan dnia. Eee, I po tych telefonach będę wiedział, co dzisiaj mniej więcej mam do roboty. Także zapowiada się dzień pełen wrażeń i emocji i roboty. No dobra. Sklep był otwarty od ósmej, musiałem chwilę poczekać. Yy, wycieraczki. Trzeba będzie, będę musiał zamontować. Ja pamiętam, że z tymi wycieraczkami to jest kurna kosmos. dwadzieścia pięć mocowań, ale jakoś trzeba będzie. Można powiedzieć, że poniedziałek leci jak, jak nie wiem co. W sensie bardzo szybko. Ja jak zwykle dzisiaj miałem zbyt dużo obowiązków domowych. <clears throat> Nie bardzo mam się czym zająć, znaczy nie bardzo mam jak się zająć jakąś konkretną robotą. A że jest już lekko po południu, zaraz będę się zbierał po młodzież. No to sprzątnę te sprzęty, bo jak pa, za, po, po, zapowiada prognoza pogody, ma lekko popadywać popołudniami. To nie chcę, żeby to wszystko zmokło. I jeszcze jedną rzeczą, którą muszę się zająć, zanim wyjadę, to będzie <laughs> założenie wycieraczek. Co uwielbiam. Uwielbiam zakładanie wycieraczek w samochodzie. Oczywiście to jest żart. Dobra.
Dobra, reszta może zostać. I przystępujemy do czynności. Co ja tu żem zakupił? Mhm, czyli... A tu same pióro. No dobra. Czyli to jest ta krótsza. Zaraz zobaczymy, czy ona pasuje. No tak na prędkości. Jeszcze musiałbym te plastiki dobrać odpowiednie, ale zaraz zobaczymy, czy tak będzie działało. Działa. Ja pierdzielę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no, dwanaście. Dwanaście łączeń. Tylko w ogóle nie widać, do którego Peugeota. Do Forda, tfu, przepraszam. Żadna nie pasuje. Hmm, tu jest takie. No to nie. Takie. Też nie. Nie chce mi się tak na przypała. A pójdę zobaczyć, jak w, jak w starej jest. W sumie starą też mam. Stara jest taka. Wychodzi na to. Tylko kwestia, czy tu jest taka. A już z drugiej strony siądę. Tararira, tararira. Dobra, zaraz roztworzę i sprawdzę. Tak.
Tak? No chyba tak. Gdzie te drugie? A, w pakowaniu. To? Już, już, już jakieś inne, wiecie? To? Nie wiem. To nie. To nie. To też chyba nie. Z kolei z tej strony będę musiał chyba coś dobrać, bo kurna nic nie pasuje. Dobra. To jest chyba nawet to samo, co i tam. Tak. No i siedzi, no. Nawet bez tych klipsów by działało. Ale z tymi klipsami będzie chyba znacznie, znacznie lepiej. Dobra. Co mam z tym zrobić? Wrzucę chyba do kolekcji w razie czego. Włożę do garażu, do stodoły. Niech leży i czeka na swoją może okazję życia. Może kiedyś coś się nada. A reszta won do śmieci. A co to za paragon? Paragon fiskalny. Chyba nie będzie potrzebny. Tu, tu. I to śmieci, a to do stodoły.
No i poniedziałek zleciał. Taki miał być, taki był i nic tego już nie zmieni. Ja przeprowadziłem dzisiaj dwie bardzo konkretne rozmowy, z której praktycznie nic nie wynika. <clears throat> Ale a propos jeszcze tej, tej zakładania trawnika tu na budowie. Mamy załatwioną ziemię praktycznie. Na pierwszy rzut oka, na pierwszy rzut wleci pięć e, ciężarówek ziemi. Tam po dwanaście metrów, chyba tam sześć. No nie wiem ile tam ton, nieważne. Jest załatwiona wstępnie. Ale ja zapomniałem, że ten tydzień jest bardzo krótki, bo jest Boże Ciało. Czwartek, piątek pewnie będzie wolny. I tak zostaje nam tydzień. Inwestor będzie we wtorek dwudziestego czwartego. Także, a ja w kolejnym tygodniu mnie nie ma przez cały tydzień. Także mi się wydaje, że temat zakładania trawnika będziemy musieli przełożyć na lipiec. Tak będę musiał wykombinować. Mam nadzieję, że wszyscy się zgodzą. A że ja jestem yy, niedostępny, także tak musi być. No i dobra, koniec poniedziałku. Yy, no mówię, ja dzisiaj dużo obowiązków domowych, musiałem troszkę w domu posiedzieć. Teraz już wyjeżdżam. Miało padać coś tam, jakieś tam krople spadają, ale chyba nic z tego nie będzie. Jakieś chmury nadchodzą. Jutro ma być znowu ładna pogoda. Wtorek, środa. Już będziemy działać. Także tyle z poniedziałku. Pozdrawiam.